Cześć, witam Cię w kolejnej mikrolekcji. Dzisiejszy temat to współmierność. Współmierność i jak do współmierności ma rozliczenie międzyokresowe kosztów. Jedną z podstawowych zasad rachunkowości jest właśnie współmierność przychodów i kosztów. Co to oznacza w praktyce? Że gdy powstaje nam przychód, to za tym przychodem idzie od razu koszt. Czyli mamy na przykład przychód ze sprzedaży towarów i za tym przychodem idzie sobie koszt, czyli wartość sprzedanych towarów w cenach zakupu, czyli ile zapłaciliśmy po prostu za ten towar. I jeżeli chodzi o te koszty bezpośrednie, czyli te, które możemy w łatwy sposób powiązać właśnie z przychodami, no to je odnosimy jakby do tych kosztów, do tych odczuwalnych kosztów, które pojawiają się w rachunku zysków i strat właśnie w momencie powstania przychodu. No ale przecież firma nie ponosi wyłącznie kosztów bezpośrednich, są także koszty, które służą ogólnie utrzymaniu naszej firmy, utrzymaniu naszej spółki, a nie można powiedzieć wprost, że dotyczą sprzedaży produktu A albo B. No choćby nawet wynajem biura czy opłata za księgowość, no to są koszty właśnie pośrednie, których nie możemy odnieść w żaden sposób właśnie do przychodu, natomiast są one konieczne. I teraz jeżeli chodzi o te koszty pośrednie, to wśród nich wyodrębniamy te, które dotyczą jakby tego momentu, gdy zostały poniesione, tego okresu, ale są też koszty pośrednie, które dotyczą więcej niż jednego okresu. I przykładem takiego kosztu jest polisa ubezpieczeniowa. Jeżeli wykupujemy polisę, to najczęściej ona jest na dwanaście miesięcy, a więc tak naprawdę to na, dotyczy dwunastu okresów rozliczeniowych. I dlatego ustawa o rachunkowości, aby właśnie zachować tą współmierność, czyli taką proporcję ujęcia tych kosztów, każe nam rozdzielać tą polisę na dwanaście części, czyli tak naprawdę co miesiąc po kawałku równomiernie odpisujemy wartość polisy w koszty. Ta współmierność pozwala nam na pokazanie w lepszy, taki bardziej realny sposób wyniku finansowego, no bo przecież jeżeli zapłacimy tysiąc dwieście złotych za polisę, to oznacza, że sto złotych dotyczy każdego jednego miesiąca i dzięki czemu będziemy mieć bardziej realistyczny, taki odczuwalny wynik w postaci zysku bądź straty. Także pamiętaj, prowadząc księgi rachunkowe, koniecznie musisz przestrzegać zasady współmierności przychodów i kosztów i pamiętać, że nie wolno Ci wrzucić jednorazowo polisy, prenumeraty czy jakiejś subskrypcji w koszty.
Jeśli chcesz prowadzić księgi rachunkowe albo już próbujesz i zaczynasz prowadzić księgi rachunkowe, to serdecznie zapraszam do dołączenia do programu Księgi Handlowe w Praktyce. Pokazuję w nim od podstaw, jak zamknąć swój pierwszy miesiąc na pełnych księgach w pełni samodzielnie. Nauczysz się w nim, jak ewidencjonować różne rodzaje kosztów, przychodów i innych operacji, jak wyliczyć bilans, rachunek zysków i strat bezpośrednio również w programie księgowym, czyli taki praktyczny przewodnik, jak to zrobić samodzielnie od zera aż do zamknięcia pierwszego miesiąca. Do zobaczenia w szkola księgowości kropka p l.